Hej, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na filmik podsumowujący rok dwa tysiące szesnasty. I dzisiaj pokażę Wam kilkanaście kosmetyków, które w tym roku u mnie sprawdzały się naprawdę świetnie, które były faktycznie moimi takimi ulubieńcami i które używałam właściwie non-stop. To są produkty, które ja po prostu uwielbiam i nie wyobrażam sobie bez nich makijażu. Są tańsze, są droższe, jakby, jakby na, dla każdego na każdą półkę cenową. No to co, jeśli jesteście ciekawi, co w tym roku skradło moje serce, zapraszam Was dalej. I zacznę może od twarzy i yy, od podkładów. I podkładem, który ja męczyłam y, dosłownie calusieńki właściwie początek roku dwa tysiące szesnastego, to był podkład z Bell, podkład Illumi. Tutaj akurat mam ten w numerku zero trzy Natural, ale ja używałam ten ym, jaśniejszy, to chyba była zero dwa czy zero jeden, Light Beige, nie pamiętam już. Niestety wyrzuciłam opakowanie, dlatego po prostu pokazuję Wam ogólnie, jak ten podkład mniej więcej wygląda, tak żebyście go mogli gdzieś zlokalizować na, ym, właśnie w szafie Bell, na przykład w Biedronce. I to jest podkład, który jest idealnym podkładem na co dzień. On jest rozświetlający, ale ja jakoś bardzo oświetlenia tutaj w tym podkładzie nie widzę. Bardzo fajnie kryje, fajnie matuje. To jest podkład, który nie utrzymuje się na twarzy jakoś bardzo długo, ale powiedzmy te pięć sześć godzin macie go na buzi i wszystko jest w porządku. Skóra wygląda po prostu fantastycznie. Ja mimo, że mam skórę yy, mieszaną w kierunku tłustej, to ten podkład po przypudrowaniu naprawdę bardzo długo utrzymuje na mojej twarzy mat. Drugim podkładem, który używam y, również w tym roku, to jest sławny już Bourjois Healthy Mix. Ja mam w numerku y, pięćdziesiąt jeden i to jest Light Vanilla. To jest podkład, który ja po prostu uwielbiam. On na co dzień jest dla mnie prześwietny. Nie wysusza, jest nawilżający, fajnie matuje, fajnie przykrywa niedoskonałości na naszej twarzy. Bardzo ładnie wyrównuje kolory naszej skóry i ma fajny kolor, ponieważ jest on w tonach żółtych. Nie jest ani różowy, ani pomarańczowy, jest po prostu idealny. Bardzo ładnie pachnie, duży plus, że jest po prostu z pompką. Niestety zauważyłam, że on chyba poszedł troszkę do góry cenowo. Kiedyś zamawiałam go przez internet i on kosztował około dwudziestu ośmiu złotych, teraz kosztuje właściwie dziesięć złotych lub piętnaście złotych drożej. Nie wiem, czemu tak się stało, ale uważam, że warto go mieć, ponieważ to jest po prostu genialny podkład na co dzień. Jeśli jeszcze go nie używałyście, koniecznie sobie sprawdźcie właśnie ym, ten podkład. Jeszcze zostanę w temacie twarzy i mam do pokazania puder, który ja po prostu uwielbiam i w tym roku używam go y, namiętnie. Właściwie to jest mój codzienny puder i to jest puder z Ecocera. Ten puder widzicie w moim filmiku, w moich filmikach właściwie za każdym razem, bo on przewija się u mnie non-stop. Świetnie się sprawdza, jest niedrogi, bo kosztuje około piętnaście złotych. Dostaniecie go yy, właściwie w internecie chyba wszędzie, w każdej drogerii, a tak stacjonarnie ja kupiłam go w drogerii Kosmyk i cena jest taka sama, czyli piętnaście złotych.
Jest bardzo wydajny, ja używam go również na moich klientkach i super się sprawdza. Nie bieli twarzy, ładnie ją ym, matuje na długo. Fajny produkt za niedużą cenę jest mega wydajny. Ja kupiłam go jakieś pół roku temu i nawet nie wiem, czy zużyłam go połowę, także po prostu świetna sprawa. Kolejna rzecz z tych pudrowych to będzie oczywiście Kobo i Nubian Desert. Zobaczcie, jakie opakowanie jest sfatygowane, masakra. Zużycie jakby jest nie, nie za bardzo duże, ponieważ po prostu ten puder jest mega, mega wydajny. I ja używam tego w odcieniu trzysta jedenaście Nubian Desert i to jest puder, który jest tym jakby ciemniejszym z samej jakby gamy kolorystycznej, bo są dwa. Jest jaśniejszy Sahara Sand i ten jest ten ciemniejszy. Ja używam tego, ponieważ tamten jest na mojej skórze po prostu niewidoczny. Mimo że mam jasną w miarę karnację, to ten jest dla mnie idealny, bo po prostu na mojej skórze go widać. A ja, jak wiecie, lubię, jeśli moje konturowanie jest faktycznie widoczne, a nie jest tylko jakimś takim delikatnym śladem, gdzieś tam, gdzie trzeba się dopatrywać, czy mam tą buzię wykonturowaną, czy też nie. To jest produkt, który kosztuje chyba około dwadzieścia złotych i jest naprawdę świetny. Opakowanie ma dość porządne, także czego chcieć więcej. Drugą rzeczą z tych pudrowych to będzie oczywiście rozświetlacz i to jest oczywiście rozświetlacz nie inaczej jak ten z Mysecret i ten, który nazywa się Princess Dream. I on jest ym, po prostu przepiękny. On kosztuje, nie wiem, około dwunastu czy piętnastu złotych. Kolorystycznie jest to idealny, idealny produkt. Nadaje się właściwie dla każdego typu urody, bo jest w takiej tonacji neutralnej. Pięknie się mieni, ma taką mięciutką, delikatną konsystencję. On jest bardzo delikatnie zmielony, przez co fantastycznie na naszej skórze on wygląda, daje taki efekt mokrej skóry. Trzeba z nim uważać, ponieważ on jest bardzo dobrze zapigmentowany i możecie sobie zrobić nim po prostu placek na twarzy w bardzo jasnym odcieniu. Produkt świetny, ja po prostu używałam go non-stop przez właściwie pół roku, chyba na każdym makijażu i na każdej klientce ten, ten rozświetlacz był używany, także po prostu przepiękna, przepiękny produkt. No i tani to już jest druga sprawa, że po prostu kolejny jego plus. Przejdźmy do produktów mokrych, które są do naszej twarzy i mam tutaj właściwie trzy korektory. Dwa z nich to są korektory z Catrice, no i oczywiście to jest korektor w płynie z Catrice i ja używam tego w odcieniu zero dziesięć Porcelain i to jest korektor, który u mnie sprawdza się świetnie, mimo że ma jeden minus dość spory, ciemniej na naszej skórze. To ciemnienie, powiedzmy, no jest dość spore, ponieważ mniej więcej o dwa tony ten, ten korektor nam ściemnieje po nałożeniu, czyli on po prostu się utlenia, ale jest bardzo wydajny, ma bardzo fajne krycie. Kosztuje piętnaście złotych, myślę, że nie trzeba o nim dużo gadać, bo na pewno większość z Was już ten produkt zna. Drugim równie znanym produktem, również z Catrice, to jest też kamuflaż, ale ten w słoiczku, czyli ten w kremie. I mój to jest kolor zero dziesięć Ivory, czyli ten najjaśniejszy.
Ja używałam go bardzo długo, właściwie cały rok, jako bazy pod cienie i pudrowałam go później pudrem właśnie z Ecocera i to jest duet, który sprawdzał się u mnie rewelacyjnie. Cienie trzymały się fantastycznie, on genialnie wyrównuje nam koloryt powieki. Nawet jeśli macie jakieś takie spore przebarwienia, to ten korektor daje radę, wyrówna Wam po prostu wszystko. On super też sprawdza się właśnie um, do czyszczenia na przykład linii pod brwią. Nie używam go pod oczy, ponieważ on jest za ciężki i wchodzi w zmarszczki mimiczne i po prostu robi się pod oczami taka skorupka, która jest no, nie za bardzo pożądana, jak wiecie. Dlatego ja używam go po prostu jako bazy pod cienie i sprawdza się świetnie. On ma taką delikatnie tłustą konsystencję, dla mnie świetny produkt i również jest niedrogi. Trzecim korektorem jest korektor z firmy L A Girl i to jest korektor w takim pędzelku. On ma aplikator, yy, który jest średnio wygodny, ponieważ nigdy nie wyciśniemy tego produktu do samego końca. Zawsze gdzieś tam na końcu nam coś zostanie i po prostu to jest zmarnowane. Widziałam, że dziewczyny też na YouTubie przecinają tą tubkę i po prostu wydłubują ten korektor. On jest niedrogi, kosztuje chyba około dwudziestu pięciu złotych i jest bardzo wydajny, ma fantastyczny kolor. Ja mam w kolorku Porcelain. Gama kolorystyczna tych korektorów jest po prostu powalająca. Możecie również konturować sobie twarz produktami właśnie z tej serii, czyli takimi korektorami, kamuflażami, bo macie do wyboru naprawdę gigantyczną gamę kolorów, odcieni, ciepłe, zimne, neutralne, jakie tylko chcecie. Ten jest bardzo fajny pod oczy, ponieważ on się nie otryja, nam nie cienieje na naszej skórze, nie tworzy jakby takiej skorupy, nie tworzy na twarzy maski. On jest ym, dobrze kryjący, ale przy tym jest lekki. Naprawdę świetny, świetny produkt. I przechodzimy powoli do oczu i zacznę może od sobie od cieni i to będą oczywiście cienie z Maybelline Color Tattoo. Ja mam moich dwóch ulubieńców. Pierwszy z nich to jest ten, który używam jako na przykład bazy pod cienie i to jest yy, krem The Nude numer dziewięćdziesiąt trzy i to jest po prostu beżowy cień, matowy. On świetnie sprawdza się właśnie jako baza pod cienie, bo bardzo długo na naszych oczach się jest w stanie utrzymać. Drugim kolorem, który ja używam właściwie również jako baza, ale pod te cienie perłowe, ponieważ on pięknie podbija koloryt, to jest ym, yy, trzydzieści, numer trzydzieści pięć i to jest taki, jak możecie zobaczyć, złoty, ym, właściwie chłodny odcień, albo nawet można powiedzieć, że nie, neutralny, nawet nie chłodny, jest neutralny i on y, fantastycznie mi, utrzym-, mi jakby służy jako właśnie baza pod cienie perłowe. On przepięknie podbija, y, zwłaszcza te złote i miedziane odcienie, ale nadaje się właściwie do każdych perłowych cieni, bo po prostu y, on jakby jeszcze nie wyschnie, to przykleja super te cienie do siebie i przez to te cienie są nie dość, że mocniej jakby napigmentowane na naszej powiece, to jeszcze dużo dłużej się utrzymują. I te cienie możecie kupić w internecie za około piętnaście złotych, stacjonarnie właściwie dyszkę drożej, ale super produkt, naprawdę bardzo lubiłam te dwa odcienie. Będąc jeszcze w temacie oczu, pokażę Wam klej do rzęs, który ja w tym roku po prostu maltretowałam masakrycznie. I to jest klej Eyelure, to jest klej um, Właściwie w takim szklanym opakowaniu i on, zobaczcie, ma taki po prostu pędzelek dość, o nie wiem, zobaczcie, o tutaj, dość sztywny pędzelek, dzięki czemu łatwo możemy ten klej z tego pojemniczka wydłubać. On jest bardzo wydajny, szybko schnie, nie widać go na, na oku, ponieważ on zastyga na kolor bezbarwny. On kosztuje około dwadzieścia złotych, jest po prostu świetny. Oduczyłam się używania kleju, dotąd używałam klej Duo, który trzeba było wyciskać na tą rękę. Ten natomiast jest po prostu świetny, zwłaszcza jeśli kleicie sobie rzęsy na pasku, ponieważ tym aplikatorem możecie super rozsmarować sobie po całej długości te rzęsy i wcale nie nabierzecie tego kleju zbyt dużo, nie nabierzecie go zbyt mało, nabierzecie dokładnie tyle, ile chcecie. On jest w takiej dość leistej, ym, rzadkiej konsystencji, po prostu jest biały i po wyschnięciu, tak jak mówiłam wcześniej, po wyschnięciu robi się yy, przeźroczysty. Także super sprawa, jeśli jeszcze nie widziałyście tego kleju, to koniecznie Wam polecam, sprawdźcie sobie. I kolejna rzecz do oczu to są oczywiście cienie i mam tutaj cienie, które ja maltretuję właśnie od połowy roku i to są cienie z firmy Morphe. Myślę, że dobrze Wam znane. Ja na razie mam dwie paletki, czaję się na kolejne dwie, ale po prostu zupełnie nie mogę ich dostać, ponieważ są wiecznie, wiecznie wykupione. I pierwszą z nich, którą kupiłam, to była paleta trzydzieści pięć U. I to jest paleta takich bardzo mocno pigmentowanych, kolorowych, mocno kolorowych, intensywnych cieni. Tu mamy właściwie same perły. Tak, tu mamy same perły. I na temat tej paletki ym, oraz porównanie jakby paletek, y, tych paletek jakby z Morphe do Zoewy na moim kanale pojawiło się już dość dawno. Linki macie gdzieś u góry, sobie zobaczcie. Zapraszam Was tam serdecznie. I ym, również jakby test tej paletki na żywo jest zrobiony na moim kanale, też Was tam zapraszam. Co mogę o tych cieniach powiedzieć? One są po prostu fantastyczne, ja je uwielbiam. Nałożone na mokro robią na oku po prostu niesamowitą taflę. Drugą paletą, którą kupiłam właśnie z Morphe, to jest paletka w numerku trzydzieści pięć U. To jest paletka, która jest już bardziej neutralna, ona ma mm, część matów, część pereł i jest po prostu świetna na co dzień. Zrobicie nią makijaż zarówno wieczorowy, jak i dzienny, także ona jest mega, mega uniwersalna. Perły są tak napigmentowane, że po prostu głowa, głowa odpada. Są po prostu świetne. Koszt tych palet na stronie Glowstore, ponieważ ja je tam zamawiałam, to jest około sto dwadzieścia złotych za jedną paletę. Myślę, że się opłaca, ponieważ macie w tych paletkach trzydzieści pięć sztuk cieni. One są tak skomponowane, że każde, każdy jakby cień pasuje do każdego cienia. Mieszając je ze sobą, tworzycie naprawdę niepowtarzalny makijaż. Świetna sprawa. Mówiłam wcześniej, że te cienie biją na głowę moim zdaniem Zoewę. Dużo z Was się ze mną zgodziło Bo powiedział się podobno, że to jest pierwsza recenzja negatywna Zoewy na YouTubie. No nie wiem, takie jest moje zdanie. Ja uważam, że Zoewa jest po prostu przereklamowana, że te cienie, mimo że też ktoś napisał, że one są po prostu chińszczyzną, nie interesuje mnie to, są po prostu świetne. Nie uczulają, nic się nikomu nie dzieje z oczami po tych cieniach, także myślę, że spokojnie możecie je kupić, bo są po prostu przeze mnie przetestowane na dziesiątą stronę i uważam, że są rewelacyjne i na pewno kupię tych palet jeszcze więcej. No i zostały nam usta i w tym roku królowały na moich ustach produkty z firmy Inglot i to są te um, pomadki w płynie, które zostawiam na ustach na matowy, um, na mat po prostu. Ja mam cztery odcienie, mam numerek szesnaście, siedemnaście, dwanaście i trzynaście. Wszystkie z nich są świetne, możecie je fajnie ze sobą łączyć i tworzyć niepowtarzalne jakieś własne odcienie. Bardzo lubię tą czerwień, która jest taka faktycznie klasyczna i ponadczasowa. Również genialny jest odcień numer trzynaście i to jest taka fuksja, która po prostu jest hu, hu, na ustach wygląda bajkowo. Jest to taki kolor, który po prostu y, ciężko gdzieś dostać, ciężko go czymś za- zastąpić. One są długotrwałe, bardzo fajnie się utrzymują na ustach, na pewno kilka godzin na ustach je mając, macie święty spokój, że nic się z nimi nie dzieje. Nie odbijają się na szklankach, na kubkach, na niczym. Ym, są długotrwałe, naprawdę ciężko jest ust zmyć. Polecam to robić jakimś dwufazowym płynem do demakijażu. Koszt jednego, jednej pomadki to jest dość spory, ponieważ on, ona kosztuje czterdzieści pięć złotych, to jest jednak dość dużo, ale myślę, że dwie sztuki jakby na co dzień, nie malując jakby nikogo innego oprócz siebie, można sobie sprawdzić i korzystać z nich i bardzo się tymi pomadkami cieszyć, ponieważ są po prostu fantastyczne. Ok, i tak prezentują się moi ulubieńcy roku dwa tysiące szesnastego. Korzystając jeszcze z okazji, że jeszcze tu jestem i jeszcze mnie słuchacie, chciałam serdecznie podziękować za pięć tysięcy subskrypcji, które na moim kanale ostatnio wybiły. Bardzo się cieszę, że jesteście i że co chwilę Was przybywa. Jest dla mnie to naprawdę niezmiernie miło, że, że chcecie mnie oglądać, po prostu Was ciekawią moje filmiki. W ogóle pomyślałam, że zrobię rozdanie, może tak, żeby uczcić te pięć tysięcy, tą okrągłą liczbę, tą piątkę, że zrobię rozdanie ym, właśnie dla Was. Y, chciałam Wam po prostu podarować kilka fajnych produ-, produktów, które się u mnie sprawdzają, y, po prostu przekazać jednej z Was, ale na temat tego rozdania jeszcze oczywiście powiem Wam w osobnym filmiku, ponieważ muszę wymyślić, co tutaj jakby dla Was zorganizować. Okej, to było na tyle w tym filmie. Ja Wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w nowym roku i widzimy się już niedługo. Pa, trzymajcie się.